Rozwiążemy zadanie od 14 do 17 z arkusza przykładowego 2015. No i mamy właściwości manganu i mamy tutaj pięknie napisane w tej ramce. Stwierdzono, że w probówce 1 nastąpiło odbarwienie fioletowego roztworu. No i tu mamy dopasować te nasze odczynniki do tego. No więc co? No to tutaj musimy mieć kwasowe środowisko, prawda? Jakby żadna nowość raczej. No i potrzebujemy czegoś, co będzie swój stopień utlenienia potrafiło zwiększyć, ponieważ mangan tutaj z siódmego zmniejsza się, tak? Na plus drugi, jak jest bezbarwny. W związku z tym potrzebujemy jeszcze azotanu 3 sodu, ponieważ mamy azotany 5, czyli one mogą zwiększać swój stopień utlenienia. To jest w sumie jedyna drobina z tych, która może to robić. Tak naprawdę. Powiedzmy, no, będzie. No i w każdym razie tak, tutaj mamy w dwójce, mangan przyjmuje w probówce 3 jony manganianowe, zredukował się do związku, w którym mangan przyjmuje stopień utlenienia 4. Dobra, czyli w trójce będziemy mieli środowisko obojętne, bo tutaj będziemy mieli ten nasz brunatny osad MnO2. No ale potrzebujemy też czegoś, co będzie ten swój stopień utlenienia potrafiło zwiększyć tak samo, prawda? Bo tutaj mangan też będzie zmniejszony, potrzebujemy automatycznie jeszcze czegoś, co potrafi w drugą stronę. No i jeszcze tutaj w trójce w takim razie musiało być zasadowe środowisko, skoro badano odczyny, czyli tutaj mamy wodorotlenek sodu, no i oczywiście już chyba tradycyjnie tą drugą substancję, która potrafi zwiększać swój stopień utlenienia. Ok, tutaj mamy teraz zapisać, co zaobserwowano w tych probówkach. No to już piszemy sobie. W probówce 2, czyli tu, gdzie mieliśmy zasadę, no to fioletowy roztwór przyjmuje zielone zabarwienie. Oczywiście mowa o jonach MnO4 2-, czyli na szóstym stopniu utlenienia, tak? Gdzie mangan właśnie w zasadowym środowisku ma najsłabsze właściwości utleniające, no bo najmniej zmienia ten swój stopień utlenienia. Z najsilniejszym będzie miał kwasowy. I w trójce, tak? Czyli w trójce tutaj, gdzie mamy obojętne, no to oczywiście fioletowy roztwór. No, brunatny.
Ok. No i tutaj mamy co? Napisać wzory jonów zawierających mangan, które powstały w wyniku redukcji jonów MnO4- w probówce 1 i 2. To oczywiście Mn2+, tak jak mówiliśmy w kwasowym, i w probówce 2 mieliśmy zasadowe, więc będziemy mieli MnO4 2-. No i jedziemy dalej. Czyli musimy zapisać w probówce 3, czyli tutaj, gdzie jest obojętny tym razem ten mangan. No to co? Redukcja. No to mamy co? MnO4-, tak? Przejdzie sobie w tej trzeciej, miało być na czwartym stopniu utlenienia, więc MnO2. No i to jest oczywiście ten nasz brunatny osad. No i reakcja zachodzi w środowisku obojętnym, więc będziemy ją dobierali jak w środowisku zasadowym, tak? Czyli na stopniach utlenienia, tak dla odmiany, jeżeli chcecie, a dobra, już niech będzie. Dobrze, czyli tu mamy siódmy, tu mamy czwarty, więc dopisuję sobie 3 elektrony po tej stronie, żeby również mieć czwarty. No i teraz tutaj mamy razem sumę minusów 4, czyli tutaj muszę wpisać 4 OH minus, żeby mi się minusy zgadzały stronami. No i tu mamy 4 tleny i 2 tleny, razem 6. Odjąć 4, czyli wpisujemy tutaj dwie wody. No i te nasze jeszcze jony NO2-, prawda, na NO3- muszą przejść, czyli z trzeciego na piąty, czyli tu mamy trzeci, tu mamy piąty, czyli dopisujemy tutaj dwa elektrony. Tu mamy razem minusów, zresztą tutaj mamy minusów 3, tu mamy 1, więc dwa elektrony. Nie, dwa elektrony, bla, bla, bla. Co powiedziałem? Jeszcze raz. Tu mamy razem <laughs> 3 minusy, tu mamy 1 minus, więc wpisujemy 2 OH minus oczywiście. No i teraz tu mamy dwa tleny i dwa tleny to 4, minus 3 to 1 woda. No, żeby mi się tlen zgadza. No i tu mamy jeszcze uzupełnianka, czyli manganian 7 potasu wykazuje najsilniejsze właściwości utleniające w środowisku oczywiście kwasowym, najsłabsze w środowisku, tak jak mówiliśmy, zasadowym. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że było łatwo, że pomogłem. Dajcie suba, łapę w górę, no i do następnego filmu. Cześć!